Mam dla Ciebie 5 propozycji szlaków, które mogą Cię zaciekawić.
Numer 1. Wrota Chałubińskiego. Malownicza przełęcz w Tatrach, nazwana na cześć wybitnego lekarza i miłośnika gór. Numer 2. Dolina Małej Łąki. Idealna propozycja dla rodzin z dziećmi. Trasa na około 1 godzinę marszu. Numer 3. Dolina Lejowa i Przesłop Miętusi. Spacer po największej w polskiej części Tatr, Dolinie Reglowej i raczej mogę zaryzykować stwierdzenie, że również najbardziej ustronnej. Numer 4. Dolina Olczyska i Wielki Kopieniec. Zielony szlak przez Dolinę Olczyską zaczyna się na Jaszczurówce. Trasa prowadzi leśną drogą i jest doskonała dla tych, którzy cenią sobie ciszę i kontakt z przyrodą. Numer 5. Dolina za Bramką i Dolina Ku Dziurze. Ostatnia propozycja to dwie rzadko odwiedzane dolinki podtatrzańskie.